Panna młoda przybyła. Zobaczcie, jak ślicznie razem ze sobą wyglądają. Tacy, tacy, tacy zieleni. Prawda, że uroczo? Jak się domyślacie, ona wróciła, a on przytał, przybył tutaj na swoim smoku tarawistraku specjalnie w jednym celu. Otóż umyślili sobie, że Olsztyn to najlepsze miejsce na wesele. I na was wszystkich, was wszystkich na to wesele zapraszamy. Będziecie na tym weselu? Jaki ptak, jaki szpak? Będziecie na tym weselu?
Siwy ogon Jak skalna twierdza, tam twoja arma, twoje
Czy ty, Emmo, bierzesz sobie tego oto rzepióra za męża? Tak. Ty serio jesteś pewna? Tak, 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 tak. Ty wiesz, co robisz, dziewczyno? Tak myślałem. A ty, rzepiórze? Tak! Ogłaszam, że jesteście teraz mężem i żoną. Rzepiórze, możesz teraz pocałować pannę młodą. Drodzy Państwo, wy też możecie się pocałować. Ba, musicie się pocałować. Teraz, jeśli macie obok kogoś, kogo chcielibyście pocałować, to gorzko, gorzko! Gorzko, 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 gorzko! A jeżeli... No ty, nie ty odejdź, no! A jeżeli...
Adiutant dzielny wojak Szwejk, salutant dzielny wojak Szwejk, kapelan dzielny wojak Szwejk i cesarz dzielny wojak Szwejk. Na froncie bum, z Budziejowic marsz, pan Kaszek znów swą historię gra.
Ej, ej, zbójnikiem jo jest, oj na blanie wiej, mój wiatru wiej, jak stanę, to wzleć i czort tu zaraz stanie. Powozami państwo brną.
Uwaga, ten jakże trudny element zwany obrocikiem. Obracamy się. Ci, którzy siedzą, mają wyjątkowo trudne zadanie, ale sami sobie wybrali. Świetnie wam idzie, tak jest. A teraz uwaga, w drugą stronę. Obrocik, obrocik w drugą stronę. Do rytmu, do rytmu. I teraz będzie bardzo arcytrudna rzecz. Ta pupa wypięta troszkę w dół, ćwierć przysiad. Świetnie, bardzo inteligentnie wyglądacie. <laughs> Ja prawdę mówiąc też, drodzy państwo, także nie mamy się czym przejmować, nie? I na boki, na boki, tak. Możemy teraz objąć ukochaną osobę. Tak jest. Może to być dziecko, nie próbuj. Może to być <laughs> koleżanka, kolega, albo ktoś, kogo mamy w wyobraźni i w serduszku. No i teraz obrocik z ukochaną, ukochanym. Naprawdę dobrze wam idzie. Drobnym i nieśmiałym, jak sami państwo widzieliście. To, że udało się go zaprosić do was na chwilkę, to i tak wielki sukces. A teraz zaproszę tutaj aktorów, cały zespół teatru. Przybywajcie, przybywajcie tu pod scenę.
A kiedy biją dzwony gór, a kiedy biją dzwony gór, a kiedy biją dzwony
Uwaga, Nadchodzi. Ale fajnie wyglądacie, teraz widzę was zupełnie inaczej.
A wtedy stęknie ciemny mur, drzewa pójdą z
Teatr Klinika Lalek. Dziękujemy bardzo.
I tutaj jeszcze nasz wielki malarz, rzeźbiarz Zbigniew Groszkowski, autor lalek, które wybudował sam.
<laughs> Dziękujemy bardzo i do zobaczenia. Pa!